Finały Pucharu Europy w unihokeju myślę, że wypadły bardzo okazale i bardzo dobrze. Frekwencja dopisała, kibice zadowoleni. Pod względem sportowym była to najwyższa półka, jeśli chodzi o unihokej dostępny w Polsce, ponieważ tego typu impreza odbyła się po raz pierwszy. Myślę, że warto ponownie coś podobnego zrobić, nawet po to, żeby mimo wszystko rozpropagować tą imprezę, ponieważ tą dyscyplinę, ponieważ jest naprawdę fajna. W turnieju finałowym uczestniczyło 16 zespołów, które dostały się do finałów. Część z nich musiała uzyskać eliminację w drodze turniejów eliminacyjnych, które odbywały się latem. Część z nich miała zagwarantowany udział ze względu na wysokie miejsce w rankingu. Zagrało u nas 8 zespołów damskich i 8 zespołów męskich. Byli to mistrzowie własnych swoich krajów. W turnieju finałowym wystąpiły dwa zespoły polskie. Była to Energa Gdańsk jako mistrz kobiet i byli to Górale Nowy Targ jako mistrz, zwycięski zespół, męski, który zdobył Mistrzostwo Polski. Jeśli chodzi o mężczyzn, czyli Górali, wypadli tak naprawdę słabo, ponieważ nie uzyskali nawet awansu z grupy. Natomiast jeśli chodzi o Energię Gdańsk, dziewczyny zaprezentowały naprawdę już dobry unihokej i ostatecznie w końcowej klasyfikacji zajęły ex aequo trzecie miejsce. Ostatecznie w turnieju w kategorii mężczyzn zwyciężyła drużyna RTU Inspekta, która reprezentuje Łotwę. Natomiast w kategorii dziewcząt wygrał również zespół łotewski i był to zespół RSU Runway, który pokonał w finale drużynę z Norwegii. W trzecie miejsce w przypadku dziewcząt ex aequo zajęły drużyny Energia Gdańsk i Niżny Nowogród z Rosji, natomiast drugie miejsce w przypadku mężczyzn zajął zespół z Estonii, a trzecie miejsce przypadło zespołowi duńskiemu i rosyjskiemu. Zanotowaliśmy na trybunach prawie 3,5 tysiąca kibiców, którzy przewinęli się przez te 5 dni imprezy. Do tego oczywiście doszli zawodnicy i opiekunowie drużyn, czyli generalnie przez 5 dni mieliśmy tutaj około 3800 kibiców i zawodników. Jeśli chodzi o ich odbiór, myślę, że pozytywny, no, o czym świadczy ta frekwencja. Niejednokrotnie przychodziły całe rodziny, dzieci. Też wielokrotnie dzieci podchodziły do mnie, pytając się, czy w Rakoniewicach coś takiego jak unihokej będzie, zaistnieje. Na tą chwilę już wiemy, że w przyszłym roku będziemy chcieli utworzyć sekcję unihokeja w kategorii dzieci.
Odbiór uczestniczących zawodników drużyn to myślę, że również pozytywny, ponieważ raz, że zaskoczeni byli okazałością i obiektem, to po pierwsze, po drugie Rakoniewicami jako miastem, bo nie sądzili, że tak małe miasteczko może być tak urokliwe, a mieszkańcy tak naprawdę serdeczni. To dwa. A jeśli chodzi o trzecią sytuację, to ogólnie wielu, wielu zawodników, na przykład hiszpańscy albo też zawodniczki z Danii, były pozytywnie zaskoczone naszym krajem jako Polską, ponieważ ciągle panuje gdzieś tam stereotyp w Europie, że Polska nie jest krajem jeszcze rozwiniętym na tyle gospodarczo, że warto tu przyjeżdżać, a okazuje się, że ich zdanie się zmieniło po turnieju i z chęcią do nas wrócą. Polski Związek Unihokeja, powierzając nam taką imprezę, dał nam po raz kolejny kredyt zaufania, wierząc w to, że my organizacyjnie podołamy tak dużej imprezie. Myślę, że się nie zawiódł. Na tą chwilę Polski Związek Unihokeja już zaproponował dalszą współpracę, jeśli chodzi o tą dyscyplinę sportu. Już potwierdził, że w przyszłym roku po raz kolejny uda się położyć obozy sportowe unihokeistów. I ponadto też chcę w przyszłym roku wzorem tego roku stworzyć bezpłatne warsztaty z unihokeja dla dzieci z gminy Rakoniewice. Wszystko przebiegło z ich oczekiwaniami. Są zadowoleni, bo nasza pozytywna praca też miała oddźwięk w Międzynarodowej Federacji Unihokeja i oni też otrzymują tam noty i te noty, z tego co wiem, to otrzymali bardzo dobre, więc otrzymali je tak naprawdę też pośrednio dzięki nam. Władze Rakoniewic to tak naprawdę myślę, że unihokej też im się spodobał na tyle, że chcą i propagują tą imprezę od samego początku, pomagają nam od samego początku i chcą, żeby ta impreza, żeby ta dyscyplina istniała w Rakoniewicach. Między innymi dlatego w przyszłym roku powołujemy sekcję unihokeja w kategorii dzieci. Do uprawiania unihokeja tak naprawdę nie potrzeba wiele. Tak przede wszystkim serce, które jest niezbędne do uprawiania każdej dyscypliny sportu, a ponadto troszeczkę sprzętu. Potrzebny jest kij do unihokeja, kilka piłek, odpowiednie obuwie i już można się pobawić w unihokeja na poziomie amatorskim. Jeśli chodzi o pobawienie się na troszeczkę wyższym poziomie, no to z czasem dochodzą też bandy, które są niezbędne do uprawiania tej dyscypliny sportu, no i oczywiście bramki. Myślę, że Rakoniewice, żeby stać się unihokejową potęgą w sensie sportowym, to jeszcze troszeczkę to jest okres budowania drużyny, gdzieś trwa około gdzieś 4 do 5 lat.
Tak jak wspomniałem wcześniej, planujemy ruszyć z dziećmi, czyli z klasami pierwszymi, drugimi i one tak naprawdę mają pociągnąć za sobą kolejne roczniki i modę na uprawianie tej dyscypliny sportu. Pierwsze sukcesy, mam nadzieję, że przyjdą wtedy, kiedy te dzieciaczki będą gdzieś w klasach piątej, szóstej. Natomiast jeśli chodzi o sukces typowo organizacyjny, to my już go po prostu osiągnęliśmy. Najbliższy turniej Polish Cup, w którym wystąpią reprezentacje krajów, nastąpi już wkrótce. Będzie to prawdopodobnie pierwszy tydzień lutego i znów będziemy mogli oglądać unihokej na najwyższym poziomie. Już dziś zapraszam.